Piła taśmowa od Parkside'a. Jak to się sprawuje? Piła kupiona uży-, jako używana, ale nie używana, czyli po prostu ktoś kupił i to mu zalegało. Koszt trzysta pięćdziesiąt złotych. Jak to się sprawdza, powiem Wam. Pierwsze cięcie mam za sobą. Wychodzi to dosyć fajnie, także jestem mile zaskoczony. A tutaj zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Także tak. Mam takie uszy do obcięcia i tak czwóreczka. Piła ruszyła. Teraz muszę przekręcić to ucho, bo z tej pozycji nie dotnę. Pierwszy minus, który mi przeszkadza, to że ta piła nie blokuje się w pozycji, pozycji takiej jak na jedną ręką, ale nie można je... Co mi przeszkadza? Podniosę tą piłę, ona samoczynnie opada i jak ktoś chce wkręcić, to muszę to przytrzymywać jedną ręką. Chyba, chyba że tutaj można skontrować na tej śrubie. Zaraz zobaczymy, bo może, może da się tam skręcić i będzie ok. Tak, ucho mamy obcięte, jakbym równiej ustawił, to by było lepiej, ale piła spełnia swoje zadanie. Właśnie, jedną ręką to tak. Przytrzymamy piłką. O. To są pierwsze próby, więc można by było pewnie coś poprawić.
Także tak to wygląda. Zaraz wezmę dziewiętnastkę klucz. Zobaczę, czy tutaj da się to skontrować, żeby ona nie opadała, bo to jest irytujące. Co teraz się dzieje? O, tego mi było trzeba. Teraz już nie opada, więc jest to imadło szybkiego zacisku. Też jest fajna sprawa, nie trzeba tego tym kręcić. Jakość cięcia. Dla mnie jak najbardziej za. No i jak za takie pieniądze, to powiem Wam, że fajna sprawa. Dla mnie jest to jak najbardziej ok.